To jest
205 środa. Za utrwalenie obrazu dźwięku z przebiegu rozprawy przemawia uzasadniony interes społeczny i interes państwa polskiego. Dokonywanie tych czynności nie będzie utrudniać prowadzenia rozprawy, a ważny interes uczestnika postępowania temu się nie sprzeciwia. Podstawa prawna konstytucja, konwencja o ochronie praw człowieka i tak dalej, i tak dalej.
To jest chory facet, tak między nami. Chory. Chory. On jest po prostu, wiesz, to jest bardziej taki facet,
Państwa, to jest rozprawa z mojego wniosku przeciw Markowi Rudnikowi. Oskarżam go tam o popełnienie szereg przestępstw. Ta rozprawa odbędzie się 26 listopada o godzinie 8:30 w Sądzie Rejonowym przy ulicy Strzeleckiej 1A, sala 222. I prosiłbym o przyjście Państwa, bo obawiam się, że tą rozprawę chcą utajnić, ponieważ nie nazwali ją rozprawą, a posiedzeniem. I jak wiemy, posiedzenia mają to do siebie, że sąd może je utajnić. Tak miało być 19 sierpnia, ale jak Państwo pamiętają, nie dopuściliśmy do tego i odbyło się otwarta rozprawa. Wtedy 19 sierpnia zakończyła się umorzeniem. Warto przyjść, żeby zobaczyć, jak działa wymiar sprawiedliwości w Polsce i czy sąd rzeczywiście zajmie się sprawą Polakożercy Marka Rudnika, bo jego dni w policji są policzone i nie tylko, że straci swoje stanowisko, ale powinien za swoją działalność przestępczą jako poputczyk albo agent Moskwy powinien być wydalony z policji raz na zawsze. Więc jeszcze raz powtarzam, 26 listopada, 8:30, sala 2. Jeżeli przyjdziemy w znacznej liczbie, to sąd zrozumie, że społeczeństwo jest rzeczywiście zainteresowane przebiegiem tej rozprawy i nie będzie tego ukrywał. Także liczę Państwo, ci, którzy tu przybyli teraz, to że przybędą tak samo 26 listopada i namówią innych, bo zobaczymy, czy sąd rzeczywiście chce się zmierzyć z tym problemem i ukarać Polakożercę, bo on organizuje procesy przeciw patriotom, jak przeciw patriotom i przeciw patriotyzmowi. I z tym człowiekiem należy skończyć raz na zawsze jako z osobą pracującą w polskiej policji. Bo jemu się wydaje, że pracuje w UB, a nie w polskiej policji. To się musi skończyć.
Dzisiaj mamy sprawę o pomnik. Chciałem wszystkim bardzo serdecznie podziękować za obecność. Zaczyna się seria procesów przed Sądem Okręgowym w sprawie pomnika sowieckiego. Wygraliśmy to przed Sądem Rejonowym.
Tego truchła zresztą już też nie ma, tego obelisku, także sukces jest ogromny. Wygraliśmy sprawę w sądzie rejonowym, pierwszą, no teraz będzie apelacja. Oprócz tego trzeba pamiętać, że jeszcze jest sprawa druga i będą inne procesy, które są w toku. Jeden z tych procesów jest przeniesiony, z tego co pamiętam, do Krakowa, także też będziemy mieli w Krakowie, także Krakusom będzie bliżej. Ostatnio była delegacja z Nowego Sącza w Krakowie.
Nam też.
Także myślę, że no bardzo dobrze, że tego pilnujemy i że jesteśmy grupą, że są ludzie, widzę, z klubu Gazety Polskiej, z środowisk narodowych, z Solidarnych 2010, z KPN-u. Bardzo się cieszę, z różnych miejscowości przyjechali, także no myślę, że tą solidarną postawą pokażemy, no, że Polska się może zmienić. Widać po wyborach się chyba już bardzo zmieniła i tylko trzeba dopilnować, żeby to szło w odpowiednim kierunku, żeby te postacie w prokuraturze, w policji, które represjonują patriotów, odeszły, no żeby to się dalej nie powtarzało.
Nie tam, 205.
Także no zobaczymy. Dzisiaj jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądał ten sąd okręgowy, jak on się zachowa, no i zrobimy wiec po sprawie przed sądem.
No różnie to w życiu bywa, wiecie, że nawet sądu się od razu zamyka, tak jak byłem ja. Dlatego pragnę wam wszystkim serdecznie podziękować za wiece, które były w obronie mojej osoby skromnej, za i rolników.
I rolników z...
Proszę Państwa, nie może być tak, że sądy nie będą ponosić odpowiedzialności za swoje zbrodnie sądowe. Bardzo dziękuję wszystkim. Dziękuję szczególnie tutaj moim przyjaciołom z Nowego Sącza, którzy to zorganizowali samorzutnie od siebie. Słuchajcie, tylko jednak wspólnie i razem możemy doprowadzić do zmiany wymiaru sprawiedliwości.
Mogę, możesz, tak?
Proszę.
Elżbieta Serafin. Jest taka pani?
Idzie, idzie, idzie.
Idzie.
Już, już wchodzi, bo to jest bardzo dużo osób.
Proszę bardzo.
Jestem.
Tatara jest pan? Tak, dobrze. Zygmunt Miernik jest?
Obecny.
Dobrze. Andrzej Machel?
Nieobecny.
Nie ma takiego pana.
Ja nie zostałem powiadomiony.
Kto?
Ja, Tatara.
No ale przyszedł pan.
Przyszedłem, no ale mogłem równie dobrze nie przyjść.
To dobrze. No, ale proszę sobie usiąść. Krzysztof Bzdyl.
Jestem.
Jest pan. Proszę siadać na tym miejscu, gdzie pan jest.
O, bardzo.
Bogumił Gostkowski.
Jestem.
To pan, proszę siadać. Igor Sokołowski.
Nie ma takiego pana?
Nie ma pana Józefa.
Nie ma. Adam Słomka jest?
Obecny.
To pan jest, tak? Proszę siadać. Proszę państwa, uprzedzam, że rozprawa jest nagrywana w systemie audio-wideo i zachodzi konieczność w tej sytuacji, jeżeli będziecie się wypowiadać, wypowiadania się do mikrofonu. I mamy tutaj wyrok uniewinniający Sądu Rejonowego w Nowym Sączu z 9 czerwca bieżącego roku. Od tego wyroku apelację wniosła Komenda Miejska Policji w Nowym Sączu. Z uwagi na to, że nie ma przedstawiciela Komendy Miejskiej Policji w Nowym Sączu, to ja jako sprawozdawca odczytuję apelacje, które zostały wniesione przez oskarżyciela, karta 1212 do 1237. Oskarżyciel zaskarża wyrok odnośnie wszystkich obwinionych i zarzuty podniesione w tych apelacjach odnośnie wszystkich obwinionych według oskarżyciela, który podaje, to jest błąd w ustaleniach faktycznych przyjętych za podstawę uznania obwinionych jako niewinnych zarzucanego czynu. I we wszystkich tych apelacjach skarżący podaje wniosek jako o uchylenie wyroku i przekazanie sprawy do ponownego rozpoznania. Mamy następnie obwiniony Zygmunt Miernik. I takie samo pytanie do pana.
Wysoki sądzie, nie tylko wnoszę o utrzymanie wyroku, ale chciałbym wypowiedzieć jeszcze tutaj pewne uwagi do oskarżyciela.
Tak. Piszemy wnosi. Proszę bardzo.
Wysoki sądzie,
Ale uwagi do kogo? Do oskarżyciela?
do oskarżyciela, no a więc niech dojdzie do niego.
Ale nie ma go, proszę pana. No jest nagrywana rozprawa.
No. Wysoki sądzie, wysoki skandal jest to, że ludzie pracujący w Polsce z polskim orłem w koronie chronią bandyckie, przestępcze grupy sowieckie w naszym kraju.
Proszę.
Tego typu oskarżenie do...
Do nas, co tworzyliśmy niezależny byt państwa polskiego, tego państwa, nie państwa okupacyjnego, bo do lat 86 roku to była normalnie okupacja sowiecka. Dlaczego? 17 września weszli Rosja w 1939 roku w nasze polskie tereny. W 1944, kiedy wyszli Niemcy, weszli oni i za właśnie dzięki takim funkcjonariuszom wprowadzono nieprzyjazną dla Polski i Polaków stan okupacji sowieckiej, komunistycznej, stawiając pomniki, bo musimy powiedzieć, szanujemy groby tych żołnierzy, co szli i przesuwali Niemców, ale oprawców, Kiszczaków, Jaruzelskich, tych, co jak szczury wspierali obcą okupację, nie szanujemy i uważamy, że takie oskarżenie w stosunku do nas jest to po prostu twierdzenie, że komunizm, który jest zabroniony jak i faszyzm, był dobry, wspaniały. Dla kogo? Wysoki sądzie, wstyd i hańba, bo dzisiaj oskarżyciel nie przyszedł. Ja bym się na Wysokiego Sądu nawet nie pytał, czy jesteś za utrzymaniem wyroku. Po prostu oddalił sprawę jako skandaliczną.
Proszę pana, jest taki obowiązek i tak się prowadzi rozprawę odwoławczą.
Wysoki sądzie, to ja bym w tym momencie, czytając oskarżenie, mam taką rozterkę.
Ja muszę takie pytanie zadać. Tak.
Czy sąd będzie nas chciał oskarżać, czy nas sąd będzie chciał bronić, czy wysłuchać.
Sąd, proszę pana, sąd rozpoznaje apelację, bo to jest sąd odwoławczy.
To w związku z tym proszę zarządzić przerwę i doprowadzić oskarżyciela na salę.
Tak.
Niech widzi, co się dzieje. Proszę o przerwę w celu dowiezienia prokuratury.
Proszę usiąść. Następny pan oskarżony, obwiniony.
Stawię wniosek, Wysoki Sądzie.
Dobrze, jest nagrane, proszę pana. Zaraz.
Ale czekam na rozpatrzenie tego wniosku.
Dobrze, proszę pana. Teraz ciąg dalszy jest. Pan nazywał się pan Miernik, tak?
Tak.
Dobrze, pana Machela nie ma. Krzysztof Bzdyl. Jest pan.
Wysoki Sądzie,
Pan również wnosi o utrzymanie tego wyroku.
tak, o utrzymanie wyroku i
Wnosi o utrzymanie zaskarżonego wyroku.
chciałem jeszcze dodać parę rzeczy.
Tak.
Mianowicie chciałem powiedzieć, że w podobnej sprawie w Warszawie 19 sierpnia sędzia Mioduszewski wprost powiedział podczas procesu, podczas uzasadnienia wyroku, że pomniki takie właśnie jak pomnik Armii Czerwonej promują komunizm i te pomniki są przestępcze i powinny zostać rozebrane. Ten pomnik, tak zwany pomnik, jest nazywany przez kombatantów, środowiska kombatantów i osób represjonowanych śmieciem. Więc Więc komendant Marek Rudnik wystąpił w obronie śmieci. Śmiecia sowieckiego, które zostawili okupanci polscy, jak odchodzili. Oskarżenie to jest przeciwko patriotom wprowadzone przez komendanta miejskiego policji Marka Rudnika. Otóż Porozumienie Organizacji Kombatanckich i Niepodległościowych wystosowało pismo do małopolskiego komendanta policji o usunięcie ze stanowiska komendanta miejskiego Marka Rudnika i wydalenie go z policji raz na zawsze za to, że jest polakożercą, że jest albo poputczykiem, albo zdrajcą, który pracuje na rzecz Putina i na rzecz Moskwy. I ja pozwalam sobie to pismo dołączyć do akt sprawy.
I przedkładam pismo Porozumienia Organizacji Kombatanckich i Niepodległościowych w Krakowie skierowane do małopolskiego komendanta policji nadinspektora Mariusza
Dąbka, tak, Dąbek.
Dąbka, o przez on. <coughs> Dziękuję panu. Bogumił Gostkowski, pan, tak? Też pan jest za utrzymaniem zaskarżonego wyroku mocy, tak?
Oczywiście przychylam się do prośby kolegi Miernika.
Dobrze, dziękuję panu. Igor nie, Sokołowski nie ma go i pan Adam Słomka. Proszę stać. I to samo pytanie skierowane do pana. Pan za utrzymaniem wyroku, tak?
Wysoki Sądzie, chciałbym przypomnieć, bo nie wszyscy może wiedzą, o co chodzi. Chodzi o to, że środowiska patriotyczne z Nowego Sącza, Klub Gazety Polskiej, z Krakowa, Środowiska Porozumienia Organizacji Niepodległościowych, delegacja Konfederacji Polskiej Niepodległej Niezłomni, szereg środowisk patriotycznych zorganizowały pokojowy wiec pod obeliskiem ku czci okupantów radzieckich w Nowym Sączu. I ten pokojowy wiec zakończył się napaścią na nas ze strony policji. Myśmy zostali po prostu otoczeni przez dużą grupę policjantów w rynsztunku bojowym, wyglądających jak zomowcy, uzbrojonych w dłoń długą, w karabiny, w miotacze gazu. Przewrócono szereg osób, w tym pana Zygmunta Miernika poturbowano i w efekcie trafił na tydzień do szpitala w Nowym Sączu. Myśmy zostali po prostu w sposób bezprawny i bandycki pozbawieni prawa do legalnego i bardzo grzecznego, spokojnego, pokojowego manifestowania przeciwko symbolowi rosyjskiej okupacji. Takich akcji robiliśmy przecież w Wysoki Sądzie więcej. Na początku lat 90. po kilkuset takich akcjach większość tych obelisków sowieckich została zlikwidowana. I tutaj te przypadki, które jeszcze zostały tam w Olsztynie, w Stargardzie Szczecińskim, w Katowicach, w Nowym Sączu, to już było bardzo niewiele w sumie tych śladów okupacji rosyjskiej. Wydawało się, że te ostatnie uda się w wyniku tej pozytywnej atmosfery w polskim społeczeństwie w reakcji na napaść Rosji na naszego sąsiada, że wydawało się, że w tym klimacie ta sprawa zostanie załatwiona. I jesteśmy, muszę powiedzieć, tutaj zbulwersowani faktem, że kierownictwo policji, Komendy Miejskiej, pan komendant Rudnik, tak jak słusznie Krzysztof Bzdyl powiedział, działając przecież w interesie tych oprawców, bo Armia Czerwona wymordowała polskich policjantów i funkcjonariuszy, nie tylko zresztą policji z Nowego Sącza, również mamy tutaj tablicę w holu, wchodząc do sądu, wymienieni są z nazwiska sędziowie i pracownicy tego sądu tutaj w Nowym Sączu, zamordowani przecież przez tą Armię Czerwoną. Policjanci, no szereg osób, tysiące przecież urzędników i ponad milion obywateli polskich zostało poddanych eksterminacji ze strony Armii Czerwonej. I w tej prostej sprawie by się wydawało, bo w sprawie konieczności zlikwidowania tego straszydła, tego symbolu zniewolenia, władztwa rosyjskiego nad Polską, w tej sprawie, gdzie wszystkie te środowiska patriotyczne potrafiły wystąpić do władz miasta, gdzie wcześniej radni zdołali przyjąć uchwałę o konieczności likwidacji tego monumentu. Niestety ta uchwała nie została wykonana i bardzo słusznie tutaj trzeba podkreślić bardzo ładne uzasadnienie sędziego Andrzeja Kuźniara w sądzie pierwszej instancji, który dobitnie i bardzo trafnie zauważył, że nie byłoby w ogóle przecież tych problemów, Wysoki Sądzie, z tą sprawą, z tym likwidacją, w końcu zresztą udaną naszą akcją likwidacji tego monumentu, gdyby władze miasta wykonały prawo miejscowe, bo uchwała Rady Miasta jest aktem stanowiącym, aktem prawa miejscowego. Powinny władze miasta wykonać tą uchwałę, a policja i prokuratura powinna stać na straży prawa i powinny były przez ostatnie 15 lat wystąpić do prezydentów miast I o wykonaniu uchwały. Przecież zamiast nas napadać, trzeba było skierować pismo, czy wysłać jednego funkcjonariusza, czy prokuratora do prezydenta i zapytać, no panie prezydencie, dlaczego pan nie wykonuje woli społeczeństwa? Przecież uchwała Rady Miasta to jest tak jak w Sejmu w kraju, prawda? Tutaj lokalnie ludzie, którzy przeżyli okupację sowiecką w Nowym Sączu, widzieli te zbrodnie, znamy je przecież ich rozmiar, to w centrum miasta przecież zastrzelono żołnierzy niezłomnych po wojnie. I w tych warunkach, gdzie społeczeństwo się wypowiedziało poprzez radnych, gdzie jest uchwała Rady Miasta, gdzie jest przecież świadomość społeczna już bardzo w tej chwili zaawansowana po tej historycznym ujawnieniu przez Instytut Pamięci Narodowej tego faktu, że ponad milion Polaków zostało wymordowanych przez Armię Czerwoną. I w sytuacji, kiedy już to wszystko wiemy, minęło ćwierć wieku, Wysoki Sądzie, jesteśmy zbulwersowani, że w tak prostej sprawie tak długo tą rzecz żeśmy o to walczyli, nie tylko zresztą pod pomnikiem, bo przecież przez wiele miesięcy w sądzie, kiedy chodziło o zatrzymanie nas, pobicie, o zasadność tych działań, cały czas niestety dawano wiarę tej koncepcji policji i prokuratury, która była koncepcją antypolską. I cieszymy się, że znalazł się wreszcie sędzia i chwała mu za to, który potrafił dobitnie pokazać, że działania policji były nieuzasadnione, że były bezprawne, że to, co robiliśmy, było po prostu w interesie społecznym. I w tym sensie chciałem wszystkim serdecznie za to podziękować, za tą postawę, podziękować panu sędziemu Kuźniarowi i chciałem prosić Wysoki Sąd, żeby Wysoki Sąd w swoim orzeczeniu odniósł się właśnie do tego, o czym mówił pan Zygmunt Miernik, nieobecności oskarżyciela dzisiaj, co jest bardzo znamienne, właściwie szokujące. Nie ma ani policji, ani prokuratury. Powinni, biorą pieniądze, my płacimy podatki, przecież my tu, jak tu przychodzą ludzie, to się zwalniają z pracy, kosztem z własnego życia, rodziny, zdrowia, przychodzą tutaj i to się rzadko zdarza, że przychodzą ludzie w ogóle do sądu i dobrze, że przychodzą, bo mają prawo przecież wiedzieć, jak to funkcjonuje i życzymy jak najlepiej sądom teraz, żeby tu się dobrze działo. Chcielibyśmy. Widzimy tu dobry prognostyk po tym orzeczeniu sądu rejonowego, ale trzeba powiedzieć, że to, co robi i reprezentuje kierownictwo policji za nasze podatki, co reprezentuje jeszcze gorzej prokuratura, bo w policji można powiedzieć, wykonywali rozkaz, wiemy, że pan Rudnik dostał rozkaz z Warszawy, gdzieś przez telefon, pewnie minister, może ambasada interweniowała, nie wiemy, ktoś tam, dowiemy się, jak będzie pan Rudnik tutaj doprowadzony w kajdankach i będzie miał sprawę karną, to nam wyśpiewa wszystko, kto mu kazał. Ale Zanim to nastąpi, to trzeba, żeby sąd podtrzymał i wskazał to, co zrobił sąd rejonowy. Że my musimy zamknąć wreszcie to dziedzictwo komunistycznej tyranii. Ile lat można się z tym zajmować? My powinniśmy się dzisiaj zająć korupcją, zajmować się budową państwa praworządnego, a my cały czas od ćwierć wieku nie potrafimy załatwić prostego truchła, że ktoś gdzieś postawił nam okupantów i nie potrafi tego wykonać uchwały Rady Miasta. I o to bym Wysoki Sąd prosił, żeby Wysoki Sąd w swoim rozstrzygnięciu nie tylko odniósł się formalnie do tej sprawy, co oczywiście jest bardzo ważne, ale żeby też merytorycznie potrafił się pochylić nad tym, co jest potrzebą postawy naszego wymiaru sprawiedliwości. To, o czym mówił pan Bzdyl w Warszawie. Coraz więcej sędziów i w Katowicach w podobnej sprawie, i w Warszawie, tam dwa pomniki sowieckie. Sędziowie od mniej więcej roku tą linię orzeczniczą wskazują nową, w której mówią, że to już sprawa powinna być dawno załatwiona, że jest rzeczą kompromitującą dla polskiego wymiaru sprawiedliwości i dla społeczeństwa, że my tych spraw nie potrafimy tyle lat wygrać, załatwić, zamknąć, żeby przejść do budowy normalnej Polski. I ja w swoim wystąpieniu chciałbym przede wszystkim, Wysoki Sądzie, prosić o podtrzymanie merytorycznie w sensie formalnym tego wyroku i o odniesienie się do nieobecności oskarżenia i do w ogóle zajmowania Wysokiego Sądu tego typu politycznymi sprawami. Nie powinno to mieć miejsca w Polsce niepodległej. Dziękuję bardzo.
Proszę poczekać na ogłoszenie wyroku, który zostanie ogłoszony po jego sporządzeniu.
Za ile orientacyjnie, Wysoki Sądzie?
Proszę poczekać na chwilę.
Chwilka, dobrze.
Wyrok w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej po rozpoznaniu w dniu dzisiejszym sprawy Elżbiety Serafin, Stanisława Tatary, Zygmunta Miernika, Andrzeja Machela, Krzysztofa Bzdyla, Bogumiła Gostkowskiego, Igora Sokołowskiego i Adama Słomki na skutek apelacji wniesionej przez Komendę Miejską Policji w Nowym Sączu od wyroku Sądu Rejonowego w Nowym Sączu Sąd Okręgowy zaskarżony wyrok utrzymuje w mocy, a kosztami sądowymi za postępowanie odwoławcze obciąża Skarb Państwa. Proszę usiąść. Sąd odwoławczy w pełni utrzymał zaskarżony wyrok w mocy, uznając, że sąd słusznie postąpił, uniewinniając wszystkich obwinionych i w tej sytuacji nie ma potrzeby ponownie przytaczania argumentów podniesionych przez sąd pierwszej instancji, z którymi sąd odwoławczy w pełni się zgadza. Kosztami postępowania został obciążony Skarb Państwa, dlatego że apelacja nie została uwzględniona, bowiem była oczywiście bezzasadna. Wyrok jest prawomocny. Dziękuję.
Ziemi stąd nasz ród, nie damy Boże zioły. Polski naród, polski ród, królewski szczep piastowy, nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.